Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym materiale. W tym materiale będziemy sobie kontynuować sprzedaż potrawek z sierpnia, z tamtego roku, z eventu, które nam jeszcze zostały, bo w ostatnim odcinku, który oglądaliście jakieś trzy miesiące temu, to było podsumowanie eventu z sierpnia, sprzedane potrawki. No i tutaj na końcu praktycznie tego materiału, co odcinek trwał ponad dwadzieścia minut, jesteśmy na tym momencie, gdzie był dwudziesty czwarty dziesiąty i tu mamy zapisanego jednego banana shake'a za dziewięćset pięćdziesiąt cztery. No i ja sobie dalej sprzedawałem te resztę, co mi tam zostały na, tej, na tamtym parku, co sprzedawałem, co robiłem zapiski. No i tam już coraz mniej tego zostawało, więc ja sobie po prostu spisywałem dzień po dniu, czy tam jakiś czas, jak się to sprzedało i za ile, więc sobie teraz to będziemy omawiać. I na ten moment sprzedałem wszystkie potrawki z eventu, nie mam już żadnej, więc to jest po prostu taki odcinek ostateczny o tych potrawkach z eventu z sierpnia i będziemy sobie to dzisiaj omawiać. Także po ostatnim odcinku był ten dwudziesty czwarty dziesiąty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ten jeden banana y, chocolate shake za dziewięćset pięćdziesiąt cztery. No i później dwudziestego piątego dziesiątego sprzedaliśmy cztery Demonic Candy Ballsy za dziewię-, za pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć golda. No i jednego Roasted Dragon Wingsa za trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem golda. No i zysk dnia był dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery golda. Bo później był dwudziesty siódmy, czyli już to była te dwa dni później. dwudziesty siódmy dziesiąty, jeden Roast Dragon Wings za trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem i jednego Carrot Cake'a za siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć golda. No i tu, tu miałem zysk siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem golda. Dobra, ja się tutaj relognę, bo cały czas używam sobie te różdżki. No i jeśli jesteście ciekawi, to mamy dzisiaj piąty luty, kiedy to nagrywam. Dlatego też tutaj sobie jest niedziela, ja sobie zużywam te różdżki w międzyczasie. A my tutaj wracamy do odcinka i mówimy dalej. Później był dwudziesty ósmy dziesiąty, jeden banana shake za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć golda. Także tylko jedna rzecz ta się sprzedała tego dnia. Później był dwudziesty dziewiąty dziesiąty, sześć Demonic Candy Ballsów za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy cztery golda, jeden Carrot Cake za siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć golda i jeden Roasted Dragon Wings za trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem. No i to były osiem sprzedanych tych, no i zysk osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden golda. Później był trzydziesty dziesiąty, jeden Roast Dragon Wings za trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt osiem, jeden Northern Pike Fish Burger za osiemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć i jednego Carrot Cake'a za siedemdziesiąt jeden osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzy potrawki sprzedane, dziewięćdziesiąt cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć golda zysków tego, tego jednego dnia. trzydziesty pierwszy dziesiąty, jeden Kong Coconut Shrimp Bake za dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem golda i trzynaście Demonic Candy Ballsów za dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć golda. No i to było czternaście tych dań sprzedanych za dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa golda. Później był pierwszy jedenasty, jeden carrot cake za sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć golda. Później był drugi jedenasty, to był jeden banana chocolate shake za osiemset trzydzieści dziewięć golda. Później był trzeci jedenasty, tutaj udało się sprzedać pięć Roasted Dragon Wingsów za dwadzieścia trzy tysiące dwieście czterdzieści dwa golda. Czwarty jedenasty to był tutaj dziesięć Demonic Candy Ballsów za piętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt golda. Później były dwa carrot cake'i. Dwa carrot cake'i za sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem golda. Jeden Coconut Shrimp Bake za dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć golda. I jeden Roast Dragon Wings za pięć tysięcy osiemset. czternaście dań sprzedanych i zysk sto siedemdziesiąt jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy golda. Później był piąty jedenasty, dwanaście Notorm Fish Burger za dwieście czterdzieści pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden, no i jedenaście Roasted Dragon Wingsów za sześćdziesiąt sześć tysięcy, dwadzieścia trzy potrawki sprzedane, trzysta jedenaście dwieście siedemdziesiąt jeden golda zysku. Później był szósty jedenasty, siedemnaście Coconut Shrimp Bake'ów za dwieście trzydzieści pięćset dziewięćdziesiąt jeden golda, pięć Notorm Fish Burger za dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta trzydzieści pięć golda, jeden Demonic Candy Ballsów Ball, Ball za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy potrawki sprzedane, zysk dnia trzysta dwadzieścia sześć sześćset dwadzieścia jeden golda. Później był siódmy jedenasty, dwa banana chocolate shake'i za tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem golda, dwunasty jedenasty, czyli to już było kilka dni właśnie zastoju, dopiero po kilku dniach coś się sprzedało. No i to były dwa Demonic Candy Ballsy za dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i dwa Coconut Shrimp Bake'i za czterdzieści dziewięć trzysta czterdzieści pięć golda. No i to był znowu szesnasty, czyli znowu kilka dni różnicy, jeden banana chocolate shake za osiemset trzydzieści dziewięć golda. No i później był dzień kolejny, siedemnasty, jedenasty, cztery shrimpy, shrimp bake'i za pięćdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt dwa golda. Momencik, ja sobie tu odbiorę nagrodę i na kolejnego Hulka będziemy skillować, bo to skillowanie też trochę zajmuje, także w międzyczasie to robię. Ok, no i wracamy, tutaj mamy dwudziesty szósty jedenasty, trzydzieści cztery banana chocolate shake'ów za dwadzieścia osiem tysięcy pięćset dwadzieścia sześć golda. Yy, No i to był dwudziesty szósty jedenasty, a później mamy drugiego grudnia, więc też kilka dni różnicy. No i tu mamy dziesięć Demonic Candy Ballsów za czternaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt golda. No i później znowu kilka dni, był dziewiątego grudnia, jeden Demonic Candy Ball za tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem golda. jedenastego grudnia, grudnia to, to już też dwa dni różnicy.
dziewięć Demonic Candy Ballsów za trzynaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy golda. No i później znowu było dużo dni różnicy, dwudziestego piątego grudnia nagle. Mamy trzydzieści Demonic Candy Ballsów za czterdzieści trzy tysiące pięćset jedenaście golda. No i teraz mamy ósmego stycznia, jeden Demonic Candy Ball, czyli też troszkę dni różnicy, tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć golda. dziewiątego stycznia to jest jeden Banana Chocolate Shake za sześćset osiemdziesiąt dziewięć golda. dwunastego grudnia dwadzieścia Demonic Candy Ballsów za piętnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt golda. trzynastego grudnia jeden Banana Chocolate Shake za sześć siedem cztery golda. No i siedemnastego stycznia pięćdziesiąt trzy Demonic Candy Ballsów za czterdzieści dwa tysiące dwieście czterdzieści jeden golda i to jest ostatni item z eventu na potrawki, które sprzedaliśmy tego jednego dnia. Wszystkie się sprzedały, nie mam już żadnej na ten moment i zysk jakby tego zapisku tutaj przedstawiłem. To był milion trzysta czterdzieści siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem golda. Taki zrobiliśmy zysk na ten moment. Jeśli chodzi o potrawki, no to nie mam już żadnej, jak już wspomniałem kilka razy. To jest już odcinek ostateczny. No i w tym roku też będziemy robić to samo, co w tamtym roku, więc będziemy się za jakiś czas przygotowywać do eventu na sierpień, ale o tym jeszcze będziemy wspominać jeszcze w innym odcinku w zapowiedzi, ale już teraz mniej więcej wam to yy, zapowiadam, chociaż no, że będziemy to robić, a jeśli co będziemy dokładnie robić, jak to robić, no to i ile razy, no to to będziemy jeszcze omawiać w innym odcinku kiedyś tam. Na razie póki co jeszcze mamy czas, bo jest luty, a do sierpnia kawałek czasu, więc myślę, że jeszcze kilka miesięcy sobie zaczekamy do tego i będziemy już konkretnie się za to zabierać. Także dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!